Cześć, zaśpiewam wam piosenkę, którą sama napisałam jakiś czas temu, dosłownie parę dni temu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ty i ja nie spotkamy nigdy się krętą drogą tak jak my. Przed nami tysiąc róż, ale cóż, napisać list niełatwo wiem, lecz pragnę gwiazdą być. Przede mną tysiąc dróg. Uuu, uuu, uuu. Przed siebie, tylko idź przed siebie, nigdy nie złamię. Ja pragnę gwiazdą być, przede mną tysiąc dróg. Uuu, przed siebie, tylko idź przed siebie, nigdy już bez ciebie. Gdy świat dotyka zwój, przed nami tysiąc dróg. Uuu, i tylko z tobą już do końca. Przed nami tysiąc dróg. Napisać list niełatwo jest, ja pragnę gwiazdą być. Jej, jej, ja pragnę gwiazdą być. Dziękuję. To już koniec. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji kanału i komentarzu. Mam nadzieję, że pozytywnym.